I witam was bardzo serdecznie. Kontynuujemy. I dzisiaj co? Dzisiaj musimy wrócić. Jak widzicie, o dziwo, teraz jak wczytałem grę, mgła ustąpiła. Ja tylko sobie troszeczkę dźwięk przyciszę, bo jak wieje, to zagłusza. I to nie jest dobre. Ok, wychodzimy na główną szosę. Oczywiście z naszym radosnym pistoletem, który już nam dupę uratował kilkokrotnie. I idziemy w długą. Tak, ja zrobiłem jeden taki no dość poważny błąd. Zobaczcie, tam jest wejście do kopalni znowu. Też również przyjdziemy. Jeśli oczywiście nie zapomnę o tym. Znając mnie, to wiecie. Dobra. Chata, którą eksplorowaliśmy, była chyba na tym wzniesieniu. Ja teraz się zastanawiam, czy ja w ogóle jakoś naokoło nie poszedłem. Fuck. Chyba to jest to wzniesienie. To ja ogłupiałem. Przestań ziewać, nie jest źle. Za chwilę wyjdzie, że ja się znowu zacznę oddalać zupełnie od prawidłowego kierunku marszu. Ale jak już wcześniej mówiłem, a chuj przygoda, nie? Dobra, słuchajcie, nie, idziemy dobrze, poznaję tą chatę. To jest ta chata, z której właśnie mieliśmy widok na ten obszar. Ja od tej chaty mniej więcej wiedziałem, w którym kierunku mam się udać, tylko zboczyłem z drogi i zamiast iść tam, poszedłem tam. Gdyby mgła nie ustąpiła, to prawdopodobnie byśmy się zgubili. Byśmy byli zgubieni i odcięci od świata. Uuu. Dobra. Czy to jest przyjemniaczek? To jest przyjemniaczek w ogóle, którego chyba zabiliśmy. Czyli gdybym mgła, tak kurde mgła dała popalić, że zobaczcie, jak byłem blisko, jeśli to jest oczywiście ten wilk. Zobaczcie, jak byłem blisko tej głównej drogi, a ja jakoś dziwnie odbiłem, że w ogóle poszedłem z dupy tam. I słyszę wilki.
Ty, słońce zachodzi. Dobrze się zorientowaliśmy, gdzie jesteśmy, bo myślę, że mogłoby się to dla nas skończyć. Znowu dolegliwość, ryzyko skręcenia. Przecież dopiero co jak stamtąd wyszedłem, to było, że wyleczono. Tam jest kolejny wilk. Wilku, nie idź w moją stronę. Jak wiesz, zabiłem kilku twoich braci. Nie wiem, czy chcesz dostąpić zaszczytu i skończyć jako trofeum. Tak jak oni. Chcesz tego? Chcesz? E? E? Sorry za moje głupie teraz takie zachowanie. Próbuję na bieżąco jakoś, nie wiem, urozmaicać te materiały. Nie zawsze mi to wychodzi. Ale też nie chcę udawać kogoś, kim nie jestem, tak? Więc staram się być taki, no, naturalny. Staram się być sobą po prostu. A ja miewam takie, no, humorki. Jak ktoś powiedział babskie, nie no. Ale miewam takie humorki, że raz jak gram, czy ogólnie cokolwiek robię w życiu, to mam humor, innym razem łażę jakiś, nie wiem, taki... No. Dobra. Ja sobie pozostawiam to, co tam poznajdowałem. I widzimy się rano, chyba że w nocy coś stanie się coś niezwykłego. To wtedy włączę nagrywanie. Tak więc do zobaczenia. I wracamy po przerwie. Słuchajcie, nic się ciekawego nie działo. Poza tym, że coś tam poczytałem. Dałem naszemu bohaterowi jeść, pić i generalnie poszliśmy spać. I tak właśnie wyglądała ta noc. Troszeczkę się z ekwipunku oczyściłem, że tak powiem. Pogoda się już troszeczkę zjebczyła, a my sobie dzisiaj pójdziemy na małą przygodę. Wrócimy pewnie obciążeni nieziemsko. Dzisiaj co sprawdzimy sobie za chwilę, wam powiem. Najpierw chcę się jednak troszeczkę jeszcze rozejrzeć dookoła. Dobrze, tam była ta chatka, sprawdziliśmy ją. Ten wilk sobie tu dalej łazi. Nie stanowi dla nas żadnego jakoś specjalnie zagrożenia. Ja myślę, że pójdziemy sobie w pierwszej kolejności tą ścieżką. Stamtąd wróciliśmy, więc tamto na razie olejemy, nie będziemy tam się zagłębiali w nic. Nawet jeśli tam coś było. Tu wygląda, jakby był jakiś tartak gdzieś, więc pójdziemy w tym kierunku. I cóż, i ahoj przygodo. Teraz jak będę sobie tak powoli szedł, najpewniej w tle wrzucę jakąś muzyczkę, żeby było tak klimatycznie, przyjemnie.
Ja idę w ciszy, ja tylko słyszę śnieg, wiatr i kroki naszego bohatera. Celowo mam muzykę z gry przyciszoną, żebym właśnie mógł coś własnego tam z internetu stawić, bo tutaj taka dramatyczna ta muzyka leci. A ja bardziej traktuję tą przygodę tak, wiecie, luźno. Dlatego też wolę taką, no, jakąś taką lightową muzykę wstawiam i tyle. Dobrze, tam jest jakaś szopa. Możemy iść tu, zobacz, tu jest wzniesienie. Generalnie stąd byśmy mogli się rozejrzeć. Musimy pamiętać i pilnować, by nasz bohater za bardzo tutaj nie zamarzł nam. Znaczy nie zmarzł, no nie zamarzł, nie przesadzajmy. Do tego stopnia go raczej nie doprowadzimy. Tam zobaczcie, będzie można chyba się wyżej jeszcze wdrapać, ale po kolei. Tu widzę, że chyba przejdziemy, jeśli pójdę tam, to chyba przejdziemy dookoła albo przez tą górę. Jedno z dwóch. Jedno z dwóch. Przyczepa przybrzeżna, autostrada. No tak, to jest przyczepa. Po prostu. Zobaczmy. Batonik będzie na potem. Tych tutaj widzę nie możemy. Szufladek. A zjedzmy sobie tego batonika, bo co by nie mówić, poziom jedzenia mamy taki se. Dobrze, taki sobie. Dla czepialskich.
Hope nobody needs this anymore.
Dobra, to weźmiemy, tego nie będziemy brać. Buty robocze. Nie, takich rzeczy nie będziemy raczej brać. Co tu jest? Spodnie robocze. Że na swoje rzeczy nie narzekam, także możemy stąd iść. Pryskamy dalej ku przygodzie. Gotowi na przygody, na niewygody, na śmierć. Jakby to powiedział Bugs z epoki lodowcowej. Prawie wystrzeliłem znowu. Dzisiaj mogę brzmieć dość dziwnie. Mam zatkany nos i nie ogarniam za bardzo, co się dzieje. Prawdopodobnie lekkie przeziębienie. Zobaczcie, mamy linę. Wiecie co, kusi mnie, żeby tam się wydrapać. Chyba to zrobimy właśnie. Lina wspinaczkowa. Teraz nie pamiętam, czy kiedyś była animacja liny, czy po prostu obraz się wyciemniał i bohater znajdował się na dole lub na górze.
Ale strasznie po dupie dostaję, jeżeli chodzi o zmęczenie. A, niedobrze. Mam tylko nadzieję, że ta wspinaczka była warta tego. Przez chwilę powiem wam szczerze, że myślałem, że się będę mógł stąd rozejrzeć, ale nie widzę tutaj nic specjalnego. Więc idziemy dalej. Młode wilki gdzieś tam na dole buszują, to nas nie obchodzi teraz. Ja muszę w ogóle sprawdzić, czy zabrałem do lampy ten olej. Będę na to mówił olej do lampy, no. Po prostu. Dobrze, gdzie my jesteśmy? Wdrapaliśmy się tu, pomimo tego, że mogliśmy tutaj którędy <clears throat> się wdrapać na własnych nogach. Kosztem zmęczenia troszeczkę w sumie sobie skróciliśmy. Kurczę, ile bym oddał za lornetkę teraz. Ale nawet nie wiem, czy jest w tej grze. Dzisiaj nie robię za dużo cięć, bo mógłbym teraz powiedzieć, że zobaczymy się aż gdzieś dotrę. A tak jak chyba w jakimś odcinku wspominałem, będziemy sobie od czasu do czasu właśnie bez takich cięć, tak jak na przykład przeszukuję coś albo łażę gdzieś. Wiecie, o co chodzi. Będziemy sobie na luzie po prostu grali i zobaczymy, czy się coś wydarzy ciekawego. Nie lubię takich miejsc, bo zdarza się, że jakaś dzika zwierzyna się lubi wyłonić zza kamienia. Zza skały, znaczy się zza kamienia. No. I tam troszeczkę wcześniej jak byliśmy, jak świeżo się wdrapaliśmy, miałem wrażenie, że tu gdzieś jakaś budka jest. Nie połam się, gościu. No. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, no to z prawej strony się taka ikonka czerwona pojawia. Jeśli grozi nam połamanie. O, na przykład teraz nad amunicją było. Dobra. Okej, pójdziemy wzdłuż tutaj. Być może dotrzemy do jakichś chat. O właśnie, mówiłem, że widziałem coś. Słuchajcie, mamy wieżę strażniczą. Jak to widzę, od razu mi się Firewatch przypomina. Bardzo fajna produkcja. Serdecznie polecam. Jeśli ktoś nie grał, chyba że ktoś oglądał gdzieś.
Ja, czy tu Henry będzie? <laughs> Z Firewatcha. Zamarznięty. A, oby nie. Fajny bohater. No słuchajcie, gdyby nie ta śnieżyca, moglibyśmy wyznaczyć sobie jakiś nowy cel. A tymczasem będę troszeczkę błądził, ale... A wy będziecie błądzić ze mną. Podoba wam się ta opcja? Jasne, że tak. Dobra, zamknijmy te drzwi. Jesteśmy schronieni. Fuck. Szczerze mówiąc, miałem nadzieję, że to będzie... Szczerze mówiąc, myślałem, że tutaj będzie broń. Gotowanie na łonie natury, słuchajcie. To może być ciekawe. Poczytajmy z 2 godzinki. Ogrzaliśmy się przy okazji. Nie gadaj, że ty zmęczony jesteś. Tutaj krzesło wywrócone do góry nogami. Ale wygląda, jakby ktoś tutaj czegoś szukał i robił jakiś rozpierdziel. Okej. Proszę nie tracić. Znowu mgła. Matko. Żeby nie tracić czasu, my sobie pójdziemy w tym momencie dalej. Bo jeszcze trochę możemy tak naprawdę przejść. Tylko pytanie, czy będziemy mieli gdzie w razie co się schronić. Jeśli nie, to będziemy improwizować teraz, jak widzicie. Czy jak wiecie, można śnieżne schronienie sobie zrobić. Tak więc tak do końca nie jesteśmy bezradni. Problem tylko polega na tym, że takie śnieżne schronienie może zostać zaatakowane przez zwierzę. Teraz iść tu czy tu. Kolejny dylemat. Ja pójdę tutaj, bo na tą chwilę myślę, że będę zdecydowanie czuł się lepiej, jeśli będę bliżej tej głównej drogi, dzięki której możemy z łatwością dotrzeć do naszej bazy.
Chociaż nie ukrywam, że z chęcią bym gdzieś coś tutaj jeszcze przeeksplorował. Że jakieś budynki były i żebym coś przyniósł do tego, do bazy. Taka sama podróż bez żadnych zdobyczy niespecjalnie mnie zadowoli. Tak szczerze mówiąc. Tu, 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 tu. Jeżeli słyszycie w mikrofonie szum, wybaczcie, ale mam włączony teraz pochłaniacz kurzu i musi działać. <laughs> Po prostu. Wiem, że na czas nagrywania mógłbym po prostu go wyłączyć, ale już bez przesady. Dobrze, tam jest zejście. I jeśli tam zejdziemy, na 80% dotrzemy do drogi. Okej, co my tu mamy? Opuść przybrzeżną autostradę. Czy ja chcę to teraz zrobić? Na pewno lepiej będzie tutaj się przekimać niż na dworze. Okej, czy my tu znajdziemy rękawice z polaru, mocno zużyte.
Use this.
Niekoniecznie. Nie będziemy się teraz z czymś takim używać. Paliwo do lampy, to mi się przyda, bo chyba przy sobie takowego nie posiadam teraz. Więc może się przydać.
There's got to be something useful in here.
Zużyte rękawice, niekoniecznie. My sobie pójdziemy tędy. Zobaczymy, dokąd nas to poprowadzi. Tu jest zawalone? Nie. Tu jest przejście. Słuchajcie, na jakąś poważniejszą my tutaj trafiliśmy, kurczę, kopalnię. Amunicja.
Wonder if the owner's around.
Ale kusi, żeby zbierać te rzeczy. No o to chodzi, tak? Po to w końcu tutaj przybyliśmy. Tam zakręt, tu zakręt, kurde ludzie. Tu jest lampa, tu jakiegoś nieszczęśnika
Could end up being useful.
przygniotło. Zobaczmy tą wiatrówkę. Dobrze, załóżmy ją. Załóżmy, bo widziałem, że nie jest taka zła. Teraz pytanie, czy idąc w tym kierunku coś znajdziemy jeszcze. Jakieś przejście, czy jakieś wyjście, czy... Cholera wie co. Tu jest drewienko.
Never would have thought to look here.
Zużyte rzeczy. Te odgłosy w kopalni są po prostu... Szkoda gadać. Tkanina, dobra, weźmiemy.
Feels like something is sapping my energy.
Nasz hipek jest już, widzę, dość zmęczony. Dlatego też jak dotrzemy teraz tutaj do jakiegoś wyjścia, zakończymy ten odcinek. Powiedziałem do wyjścia, po czym znaleźliśmy się w jakiejś poważniejszej, kurde, tutaj. Nie wiem, czy sieci, to można dobrze, też dobra nazwa. Dobra. Tu przejdziemy pewnie tam po drugiej stronie, gdzie jest ten zawalony most. Nasz bohater już widzę ma dosyć. Ale dla amunicji warto było.
Hope I can still eat this.
Dobra, narzędzia. Idziemy w tym kierunku i zobaczymy za chwilę. Jeśli dotrzemy do, tak jak mówię, dotrzemy do wyjścia, skończymy ten odcinek i w następnym, o właśnie, jest wyjście. I w następnym zobaczymy, czy ja tędy wyjdę.
Wejdę. Przeczołgamy się. Dobrze. Co ja robię? Dobrze, kochani. Troszeczkę coś tam nam się udało dzisiaj zrobić. Wróciliśmy do bazy. Teraz nas będzie czekała przez najbliższe odcinki prawdopodobnie tułaczka. I tyle. W sumie. A dziwne odgłosy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.